Duża duma i, e, i radość z tego, że gdzieś tam można reprezentować swój kraj, e, rywalizując z innymi krajami i że gdzieś tam e, rodzina, znajomi e, i, i inni ludzie w Polsce trzymają za ciebie kciuki, to jest na pewno fantastyczne uczucie.
Jest to, mi się wydaje, że jedno z najwspanialszych uczuć. Od zawsze, od dziecka marzyłem o tym, żeby zagrać z orzełkiem na piersi, wyjść, zaśpiewać hymn. Udało mi się spełnić to marzenie, aczkolwiek wiadomo, że w miarę jedzenia apetyt rośnie i mam nadzieję, że jeszcze zagram niejedno spotkanie dla reprezentacji.
To jest to, czego właśnie zawodnik potrzebuje, czyli e, powołanie na kadrę e, daje dodatkową motywację do tego, żeby, żeby walczyć dalej o to, żeby, żeby być coraz lepszym.
Jest to na pewno motywacja do jeszcze cięższych treningów. Yy, powiem tak, yy, to jest bardzo, bardzo się cieszę z tego, że mogę zagrać w takim oficjalnym meczu, choć yy, niestety ten mecz nie wyszedł najlepiej i nie wspominam go najlepiej, ale teraz ciężko trenowałem ten cały czas, właśnie co, czego efektem było powołanie na konsultacje. Myślę, że na nich pokazałem się bardzo dobrze i dostanę jeszcze szansę w zagraniu oficjalnego meczu.
Pewno za każdym razem, kiedy widzę swoje nazwisko wśród powołanych na dwumecz, mecz, turniej międzypaństwowy, rozpiera mnie ogromna duma i cieszę się, kiedy mogę reprezentować swoje miasto.
No jest to na pewno wielki zaszczyt, no i bardzo cieszę, że mogłem zagrać. Było to jedno z moich marzeń, zagrać w reprezentacji Polski i się bardzo z tego cieszę, że zagrałem.
Powiedziałem sobie, że spełniłem swoje marzenia. To jest taki pierwszy krok, żeby później zagrać może właśnie w tej już seniorskiej drużynie narodowej.
Cieszę się z tego, że, że począwszy od tej kadry U piętnaście gdzieś tam e, udało mi się na każdym szczeblu e, w tej reprezentacji być, zagrać parę meczy. E, uczucie jest fajne i radość z tego tytułu jest duża.
I mam nadzieję, że moja dalsza praca w klubie i praca przede wszystkim nad sobą zaowocuje kolejnymi powołaniami.
Gra w reprezentacjach młodzieżowych dla wielu młodych zawodników jest mega wyróżnieniem. Ja jestem mega dumny, że mogę grać w reprezentacji w koszulce z orzełkiem na piersi. No i życzę tego każdemu młodemu zawodnikowi.